Witam Państwa po przerwie. Zapraszam na ostatni już panel tego dnia pod tytułem W poszukiwaniu duchowej tożsamości. I jako pierwszą mam przyjemność zaprosić panią Janinę Repekę z Uniwersytetu Gdańskiego, która wygłosi referat pod tytułem Niosąc pomoc trollom i sobie, nowa odsłona skandynawskiego folkloru w grze Röki. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam.
Tak, <laughs> dzięki. Dobrze, to ja trochę może zmienię atmosferę na chwilę. <laughs> Trochę przeniesiemy się w świat bajkowy i może bardziej dziecięcy. I chcę opowiedzieć o grze Röki, czyli właśnie gra, która trochę na nowo próbuje opowiedzieć skandynawski folklor, w którym głównie czerpiemy z magii lasu i zamieszkającego go istoty, które pomagają w wędrówce tytułowej bohaterce Tuve. I gra jest oparta na bardzo takim klasycznym schemacie Campbella, Hero's Journey. Wiadomo, coś nas wypycha w tą przygodę, przechodzimy do tego nieznanego świata, przechodzimy różne questy i zadania, szukamy pomocników, dochodzimy do punktu kulminacyjnego, takiego realizacji i wracamy odmienieni. Tylko że w tym przypadku to nie jest Hero's Journey, tylko Heroine's Journey. I dlaczego jest to ważne? Ponieważ moim zdaniem ta gra Röki bardzo się wpisuje w taki schemat i coraz bardziej popularyzujący się dyskurs skandynawskiej twórczości, gdzie mamy do czynienia z młodymi bohaterkami, które właśnie wyruszają w różnego rodzaju przygody, które bardzo wprost opowiadają o problemach, które widzą dookoła siebie, też o takich społecznych różnych trudnościach związanych z sytuacją rodzinną, takich jak rozwody, samotność, śmierć, rozstania i tak dalej. Ale są to też bohaterki, które są bardzo takie uważne na otoczenie, które je wokół siebie, na swoje środowisko, na przyrodę. Tutaj po lewej stronie jest Hilda. To też jest bajka właśnie bardzo, bardzo podobnym schemacie, pomimo że nie jest ona jakby stworzona przez jakby w Skandynawii, natomiast również opiera się na tym skandynawskim folklorze. Tam również bohaterka podróżuje i próbuje pomagać i jakby zaprzyjaźnia się z różnymi magicznymi istotami wokół niej.
Z drugiej strony jest bohaterka książki Tonia z Glimmerdalen, która wprawdzie nie spotyka magicznych istoty, ale również próbuje poznać i pomóc swojemu otoczeniu, poznaje swoje wioski, zaprzyjaźnia się z sąsiadami. I wszystkie te dziewczyny są bardzo silne, odważne i idą naprzód. Właśnie z taką dużą ciekawością i uważnością na to, co się wokół nich dzieje. No i tak jakby skąd wiemy, że jesteśmy w skandynawskim folklorze? No więc po pierwsze takie chyba najważniejsze i najbardziej znane postacie jak trolle i tomte, czyli tak zwane takie skrzaty domowe. Trolle, które z jednej strony są znane z takich strasznych opowieści zjadania ludzi, które zamieniają się w kamienie i są trochę po to, żeby straszyć dzieci. Tomte, którym trzeba zostawiać miseczkę z jedzeniem, które też bohaterka przypomina sobie, że faktycznie w jej domu tak się robiło, jej mama zawsze tak robiła i tutaj próbując znaleźć pomoc, jakby ten rytuał powtarza, mając nadzieję, że tym razem skrzat przyjdzie jej z pomocą, bo z tymi skrzatami to nigdy nie wiadomo, mogą przyjść z takimi bardziej psikusami. Ale też przypominają o tym takie bardzo długie nazwy z bardzo wieloma literami i to na przykład jest Jólakötturinn. To jest bożonarodzeniowy kot znany z islandzkiego folkloru. Jest to kot, który według wierzeń zjada ludzi, którzy w dzień świąt nie mają na sobie żadnego nowego ubrania. Także stąd ważne jest zakładanie wszystkich świątecznych sweterków i skarpetek, które dostajecie pod choinkę. Jakby na początku bohaterka te istoty poznaje z książek, z bajek, z opowieści. Przypomina je sobie z tym, co się mówi, czyli to jest taka bardzo znana tradycja ustna przekazywania, które w sumie nie wiadomo skąd my to wiemy, ale to wiemy. Natomiast z czasem wchodzi w ten świat magiczny, poznaje te stworzenia i musi się trochę zmierzyć z tym, że tradycyjnie, jakby jeżeli poczytamy różnego rodzaju mitologię, to możemy zobaczyć, że te stworzenia raczej nie są nam przyjazne. Większość z nich czyha w jakiś sposób na nas, nasze dusze, nasze jakby chce nas zjeść, pożreć, porwać i tak dalej. Ona natomiast musi się trochę z tym zmierzyć i zobaczyć w tych istotach kogoś, kto może jej pomóc, ale też komu może pomóc ona. To jest właśnie jedno ze zdań, które pada: jeżeli ty pomożesz nam, my pomożemy tobie, które wypowiada jedno takie stare drzewo. Też bardzo, bardzo typowy W sumie w każdym, jeżeli popatrzymy na różne mitologie, drzewo życia, drzewo, które łączy światy, często podziemie z niebem, drzewo, które przenika w jakiś sposób świat w grze, jest wykorzystane w taki sposób, że dzięki niemu bohaterka może się też transportować, teleportować w różne części i tym samym odkrywać nowe, nowe kawałki tegoż świata. Pojawiają się tam też różne inne duchy, wody, pojawiają się różnego rodzaju rośliny, grzyby i to wszystko jakby sprawia, że nasza główna bohaterka podróżuje tymi różnymi zakątkami, próbując się w tym wszystkim odnaleźć, ale też ucząc się, jak tak naprawdę ten świat wygląda, ucząc się posługi, jakby w ogóle nawigować siebie w świecie, nie tylko takim, bo jakby z jednej strony wiadomo, że tutaj chodzi o taką pomoc dosłowną, czyli ona jest w tej chwili w poszukiwaniu swojego brata, który został porwany przez potwora, natomiast z czasem rozumiemy też, że jest to taka duchowa podróż, w której ona się zaczyna mierzyć ze swoimi wspomnieniami, ze swoimi przeżyciami i z traumami, których doświadcza. I to dzięki temu, że podróżuje przez ten świat, pomagając różnego rodzaju istotom, poznając je na nowo w pewien sposób, uczy się też, jak no tak naprawdę w ogóle radzić sobie ze swoimi różnymi rzeczami. Takim też ważnym aspektem jest zetknięcie się z głównym, powiedzmy, antybohaterką, złą czarownicą, też jakby obecną, jakby Baba Jaga istnieje praktycznie w każdej mitologii, jest to jakaś zła czarownica porywająca dzieci. Tutaj jednak na początku bardzo typowy czarny charakter. Z czasem musimy się zacząć zastanawiać tak naprawdę, kto jest tutaj tą złą postacią, ponieważ znowuż ona okazuje się strażniczką lasu, czyli trochę boginka, duch, który wchodzi, zakochuje się w człowieku. Czyli też znana historia, kiedy bóstwo jakieś jakby zakochuje się w człowieka, rodzi się dziecko i to dziecko zostaje wygnane, jako że przed strachem, że w jakiś sposób zachwieje równowagą tego świata. I to jest ten moment, który tak naprawdę tą równowagę jakby no, destabilizuje. To wygnanie, ten akt jakby jakiegoś wykluczenia, to, że tak naprawdę ona staje się taką antybohaterką tylko dlatego, że w jakiś sposób została z tego leśnego świata, ze swojego społeczeństwa wykluczona i w tej chwili musi zawalczyć o to, żeby trafić do niego z powrotem. Natomiast ona też reprezentuje bardzo takie podejście no, specyficzne. Ona mówi tutaj, że ludzie akceptują tylko takich jak oni.
Stąd też gdzieś tam reprezentuje takie podejście, że no trzeba się dopasować, trzeba jakby inność, jakby na bazie takich swoich doświadczeń, inność jest zła i jakby jej celem jest przemiana swojego syna z potwora w człowieka, żeby on miał godne życie. Natomiast on, czyli to jest ten tutaj widoczny na pół na pół potwór człowiek, reprezentuje inną ideę, taką bardziej emancypacyjną, tą, która mówi, każdy ma miejsce na tym świecie, on mówi tu wprost, ja chcę być sobą. I jakby, no i teraz powstaje pytanie, kto tu tak naprawdę jest tym czarnym charakterem. Zresztą to nie jedyne jest napięcie, które występuje w tym świecie. Ten dualizm i w ogóle próba rozróżnienia między dobrem a złem jest tutaj, kilka razy się pojawia i na kilku warstwach, bo oprócz tego, że właśnie zaczynamy się zastanawiać, kogo tak naprawdę ratujemy, tak, czy ratujemy tego brata, czy może jednak główną bohaterkę, czy ta czarownica jest w sumie zła, czy może to są ci ludzie, w sensie te istoty, które ją wygnały. To też jest cały wątek napięcia między fikcją a prawdą, fikcją a rzeczywistością. Ponieważ te magiczne istoty, one są widoczne nie dla wszystkich i tylko dla jakby właśnie Tuve, która tutaj podróżuje, a mamy w pewnym momencie zestawione to z rzeczywistością jej ojca, który jest taki bardzo pragmatyczny. Widzi świat bardzo tak na chłodno i jakby robi coś, bo wydaje mu się, że tak trzeba, ma jakiś cel, natomiast nie widzi całej tej magicznej otoczki, całej tej baśniowej nakładki. I pytanie właśnie, co w tej chwili jest bardziej prawdziwe? Czy jakby ten jego świat, czy może ten jej, który jest dopełniony, jest pełniejszy, ona widzi pewnego rodzaju niuanse i może bardziej nieoczywistości. No i gra podpowiada nam ostatecznie, że potrzebujemy tych dwóch perspektyw, ponieważ tylko dzięki temu, że w którymś momencie oni są w stanie dojść do jakiejś współpracy, jesteśmy w stanie pójść dalej. Ale ważne jest właśnie oprócz ta cała duchowa ścieżka i podróż głównej bohaterki, która tak naprawdę przez cały ten czas odkrywa magiczny świat wokół siebie, ale dzięki temu jest też w stanie Wiele się nauczyć, często bardzo kreatywnie podchodzić do różnych zadań i rozwiązań. Poznaje różne stworzenia, dostaje w pewnym momencie jakąś magiczną różdżkę albo która może pewne rzeczy zrobić i to uczy nas takiego patrzenia trochę poza taki zwykły, sztywny świat i myślenia trochę poza tego, co jest możliwe. I ostatecznie to, co ona robi, to próbuje przejąć trochę narrację nad tym światem i też nad, co jakby widać w kontekście tego, że ona tutaj walczy ze swoimi wspomnieniami. Próbuje się z nimi zmierzyć, wspomnienia trudnych jakichś momentów, trudnych chwil i ona w tym momencie próbuje nie tylko jakby się z tym spotkać, ale też tam jest cały jakby ten wątek, kto w ogóle może jej mówić właśnie, co jest tak naprawdę prawdziwe i jakby jak łatwo czasem jest takimi wspomnieniami manipulować i ona przez całą tą wędrówkę tak naprawdę próbuje dojść do momentu, w którym sama jest w stanie stwierdzić, co jest prawdziwe i sama jakby przyjmuje narrację o swoim życiu i o świecie, w którym funkcjonuje, przez co jakby, co pozwala jej tak naprawdę zawalczyć z tą traumą i gdzieś tam pójść dalej. Więc bardzo mocno właśnie widać u niej tutaj rozwijanie tego, tak nazwałam taką siła ducha, ale można to też o tym pomyśleć w kontekście takiego resilience, takiej odporności psychicznej, którą ona nadbudowuje, jakby po to, żeby w ostatecznym starcie móc powiedzieć: nie, ja wiem, co tam się stało. Więc można zobaczyć, że ten tytułowy Röki to może być jakby widziany bardzo różnie. Bo możemy go widzieć jako strasznego potwora, jako wykluczoną osobę albo przyjazną istotę, co zresztą tyczy się każdej magicznej istoty w tym lesie. I w tej grze jakby ta pradawna siła lasu bardzo styka się z taką psychiczną siłą małej dziewczynki. I dopiero połączenie tych dwóch rzeczy jest w stanie przywrócić światu jakąś równowagę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za tak ładne wyrobienie się. <laughs> Czy są pytania do prelegentki? Proszę.
Ja mam pytanko. Wykład otwarty był Campbellem, więc dalej idąc w tym duchu, no to jest pryzmat interpretacyjny, który bardzo mi się nasuwa w sumie do wszystkich treści o tej grze, w którą nie grałem, a które teraz poznałem, ale no choćby do jednego elementu się odnosząc, to na ile ta zła czarownica to nie jest Jungowski cień domagający się integracji choćby. Bo tutaj wydaje mi się to bardzo nadające się do jakiegoś Jungian Studies, właściwie wszystko, co usłyszałem.
No, na pewno można iść tym tropem. W sensie jakby ja też od tego zaczęłam, bo uważam, że na pierwszy rzut oka zupełnie mi się to styka. Natomiast gdzieś tam idąc w to dalej, no nie wiem, ja po prostu nie jestem fanką <laughs> jungowskiej teorii, niestety. I gdzieś tam widzę w niej trochę właśnie szczególnie, w sensie tak samo jak Campbellowska teoria tego Hero's Journey, moim zdaniem jednak ta postać już trochę wychodzi poza, w sensie w kontekście tego, że mamy, to jest bardziej współczesna wersja tych właśnie młodych dziewczyn, które teraz przejmują jakby trochę tą narrację i jakby łączą sobie trochę inne, mam wrażenie, cechy.
Dziękujemy. Czy jest jeszcze jakieś pytanie na sali?
Jaka jest produkcja tej gry? To jest szwedzka? Islandzka?
Nie, w ogóle nie skandynawska. To jest Wielka Brytania chyba, jeżeli dobrze pamiętam.
A jaka? O.
W ogóle nie. <laughs> Ale bardzo, bardzo dobrze wczytany się w folklor, naprawdę.
No.
Tak. <laughs> Polecam.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytanie? Jeżeli nie mam, to ja się pozwolę podzielić bardziej spostrzeżeniem, dlatego że jako przyszły psycholog też myślałam o tym cieniu w trakcie.